Cynk to minerał, który pełni kluczową rolę w prawidłowym działaniu gruczołu tarczowego. Jest on niezbędny do produkcji hormonów tarczycy, wspiera ich konwersję, a także przyczynia się do regulacji układu odpornościowego, co jest szczególnie istotne dla osób z chorobą Hashimoto. Niedobór cynku może prowadzić do wielu nieprzyjemnych dolegliwości, takich jak osłabienie odporności, przewlekłe zmęczenie, problemy skórne, a nawet pogorszenie funkcji poznawczych. Już nawet łagodny niedobór tego pierwiastka nie pozostaje bez znaczenia dla rozwoju autoimmunologicznej choroby tarczycy i pogłębienia objawów niedoczynności. Jest to wystarczający powód, aby rozważyć jego suplementację. Ale czy wiesz, że nie każda forma cynku działa tak samo? Jeśli zmagasz się ze schorzeniem tarczycy lub po prostu chcesz zadbać o zdrowie tego ważnego gruczołu, ten materiał jest właśnie dla ciebie. Dlaczego cynk jest kluczowy dla zdrowia tarczycy? Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wiele osób z niedoczynnością tarczycy wciąż odczuwa zmęczenie mimo przyjmowania leków? Odpowiedź na to pytanie może być prostsza niż myślisz. Być może brakuje im cynku. Ten niepozorny minerał działa jak prawdziwy dyrygent orkiestry hormonalnej w twoim ciele. Bez jego odpowiedniej ilości twoja tarczyca po prostu nie może prawidłowo funkcjonować. Co dokładnie robi cynk dla zdrowia tarczycy? Przede wszystkim jest on niezbędnym składnikiem enzymów odpowiedzialnych za przekształcanie nieaktywnego hormonu T4 w jego aktywną formę T3. Wyobraź sobie, że T4 to taki uśpiony bohater, który potrzebuje cynku, aby przebudzić się do życia i rozpocząć swoją misję regulowania metabolizmu. Bez tego minerału nawet najlepiej dobrane leki na tarczycę mogą nie przynosić oczekiwanych efektów. Cynk ma wpływ również na działanie jednego z hormonów nadrzędnych w stosunku do tarczycy, a nawet do zarządzającej nią przysadki. Jego zbyt mała ilość w organizmie przekłada się na zmniejszenie produkcji tyreoliberyny, zgrabnie nazywanej TRH, w podwzgórzu. Możesz więc sobie łatwo wyobrazić, że jego spadek rozpoczyna efekt domino. W pierwszej kolejności w dół leci poziom TSH, a to już stanowi wyraźny sygnał dla tarczycy, aby zmniejszyć syntezę hormonów. I sytuacja staje się naprawdę nieciekawa. Dodatkowo cynk jest niezbędny nie tylko do samej konwersji T4 do T3, ale także do prawidłowego wiązania się aktywnego hormonu T3 z receptorem jądrowym tarczycy.
Bez odpowiedniej ilości cynku, nawet jeśli twój organizm wyprodukuje ten hormon, może on nie być w stanie skutecznie działać na poziomie komórkowym. Jest to jak posiadanie klucza, który nie do końca pasuje do zamka. Mimo że masz wszystkie elementy, system po prostu nie działa jak należy. Co więcej, badania pokazują, że niedobór cynku może wpływać na limfocyty T, kluczowe komórki układu odpornościowego. Zbyt niski poziom tego minerału może zaburzać ich funkcjonowanie, zwiększając ryzyko rozwoju autoimmunologicznego zapalenia tarczycy lub nasilając istniejący już stan zapalny. Jest to szczególnie istotne dla osób już zmagających się z chorobą Hashimoto, gdzie utrzymanie prawidłowej pracy układu immunologicznego może mieć ogromne znaczenie dla kontrolowania objawów choroby. A jeśli ty chcesz dowiedzieć się, jak stosować olej z czarnuszki z magnezem, by znaczna część objawów choroby Hashimoto ustąpiła, to zapraszamy na naszą grupę dyskusyjną, na którą możesz zapisać się na stronie motyle.pl. Wpisz w przeglądarkę motyle.pl bądź kliknij w link w opisie, a my przechodzimy dalej. Po czym poznasz, że brakuje ci cynku? Przyjrzyjmy się teraz uważniej temu, po czym poznać, że ilość cynku w twoim organizmie uległa niebezpiecznemu uszczupleniu. Masz częste infekcje i problemy z gojeniem się ran? To może być pierwszy dzwonek alarmowy. Cynk jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, a jego niedobór osłabia zdolność organizmu do obrony przed patogenami. Osoby z niskim poziomem tego minerału znacznie częściej zapadają na przeziębienia i inne infekcje, a ich rany goją się wolniej niż u osób z prawidłowym poziomem cynku. Ale to nie wszystko, ponieważ na niedobór cynku może wskazywać również utrata smaku i węchu, wypadanie włosów czy łamliwość paznokci. Wielu pacjentów z chorobami tarczycy zauważa również charakterystyczne białe plamki na paznokciach. Kolejnymi sygnałami alarmowymi są problemy skórne, trądzik, wypryski i przedłużające się stany zapalne skóry. Twój niepokój powinny wzbudzić także zaburzenia koncentracji, przewlekłe zmęczenie i obniżenie nastroju, zwłaszcza jeśli występują mimo prawidłowo prowadzonego leczenia tarczycy. Wszystkie te objawy mogą wskazywać, że Twój organizm woła o więcej cynku, który jest niezbędny do jego całego funkcjonowania. A skoro opowiedzieliśmy sobie o tym, jak ogromne znaczenie dla zdrowia tarczycy ma cynk, możemy spokojnie przejść do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli najlepszych i najgorszych form tego minerału, po które warto sięgać. Tlenek cynku. Na samym początku wymienimy formy cynku, których powinieneś unikać w swoich suplementach, a zaczniemy od tlenku cynku.
Jest to niestety jedna z najpopularniejszych i jednocześnie najgorszych form tego minerału, którą znajdziesz w wielu tanich suplementach. Jego główną wadą jest niezwykle niska biodostępność. Organizm przyswaja zaledwie około od 5 do 10% zawartego w nim minerału. Oznacza to, że większość tego, co przyjmujesz, przechodzi przez twój układ trawienny bez żadnych korzyści zdrowotnych. Co więcej, tlenek cynku może powodować podrażnienia żołądka, nudności i dyskomfort trawienny, co jest szczególnie problematyczne dla osób z wrażliwym przewodem pokarmowym lub tych, które już zmagają się z dolegliwościami trawiennymi związanymi z chorobą tarczycy. A jeśli ty chcesz dowiedzieć się, jak stosować olej z czarnuszki z magnezem, by znaczna część objawów choroby Hashimoto ustąpiła, to zapraszamy na naszą grupę dyskusyjną, na którą możesz zapisać się na stronie motyle.pl. Wpisz w przeglądarkę motyle.pl bądź kliknij w link w opisie, a my przechodzimy dalej. Pikolinian cynku. Kolejnym rodzajem suplementów diety z cynkiem, które mogą nie być najlepszym wyborem dla osób ze schorzeniami tarczycy, są te zawierające pikolinian cynku. Co ciekawe, jest to forma, którą jeszcze do niedawna wielu ekspertów zalecało jako jedną z lepszych opcji suplementacji. I faktycznie, jeśli spojrzymy na badania dotyczące jego wchłaniania, wyniki wyglądają obiecująco. Jest on absorbowany znacznie lepiej niż tlenek cynku. Jednak najnowsze odkrycia rzucają nowe światło na tę kwestię, a mianowicie okazuje się, że choć pikolinian cynku rzeczywiście dobrze wchłania się do krwiobiegu, istnieje poważny problem z jego dalszym wykorzystaniem przez organizm. Kwas pikolinowy, do którego przyłączony jest cynk, wiąże się z nim wyjątkowo mocno, tworząc niezwykle stabilne połączenie. W rezultacie twojemu organizmowi trudno jest odczepić cynk od nośnika i wykorzystać go tam, gdzie jest najbardziej potrzebny. Co się wówczas dzieje? Paradoksalnie, mimo dobrego wchłaniania, znaczna część cynku zostaje po prostu wydalona z moczem lub odkłada się w twoich włosach, nie przynosząc oczekiwanych korzyści zdrowotnych. Dlatego, biorąc pod uwagę, że istnieją inne formy cynku, które są równie dobrze wchłaniane, ale jednocześnie lepiej wykorzystywane przez organizm, warto go zamienić na znacznie bardziej przydatną formę. Polecane formy cynku. Zatem jakie formy cynku wybierać w suplementach diety, aby jak najbardziej z nich skorzystać? Na szczęście istnieje kilka wartościowych opcji, które oferują zarówno dobrą przyswajalność, jak i efektywne wykorzystanie przez organizm.
Na pierwszy plan wysuwają się kolejno chelat cynku, monometionina cynku, glukonian cynku, octan cynku oraz cytrynian cynku. Wszystkie te warianty charakteryzują się podobną skutecznością i są znacznie lepszym wyborem niż omówione wcześniej tlenek czy pikolinian. Nazwy te mogą brzmieć dość skomplikowanie, ale nie musisz być chemikiem, aby dokonać właściwego wyboru. Wystarczy, że podczas zakupów zwrócisz uwagę na etykietę i poszukasz jednej z nich. Pamiętaj, że prawidłowa suplementacja cynku może okazać się kluczowa dla poprawy funkcjonowania Twojej tarczycy. Szczególnie jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z leczeniem jej zaburzeń lub szukasz sposobów na uzupełnienie konwencjonalnej terapii. Ile i jak przyjmować cynk? Znajomość dobrych form cynku, które wesprą Twoją tarczycę w codziennej pracy, to tylko połowa sukcesu. Druga połowa to znajomość dawkowania. Dzięki przyjmowaniu odpowiedniej ilości preparatów każdego dnia szybko zauważysz poprawę swojego samopoczucia. Zatem ile powinna wynosić dzienna dawka cynku? I w tym miejscu pojawia się interesujący paradoks. Mimo że na opakowaniach suplementów często widnieją dawki od 15 do nawet 50 czy 60 mg, twój organizm jest w stanie przyswoić ten minerał w znacznie mniejszych ilościach. Badania pokazują, że zdolność absorpcji cynku wynosi zaledwie około od 7 do 10 mg dziennie. Zatem pojawia się pytanie, jaki jest sens przyjmowania większych dawek, skoro organizm i tak nie jest w stanie ich wykorzystać. Co więcej, przyjmowanie zbyt dużych ilości cynku może przynieść więcej szkody niż pożytku. Przede wszystkim cynk potrafi być dość ciężki dla żołądka. Wiele osób po zażyciu suplementu z tym minerałem doświadcza nieprzyjemnych dolegliwości, takich jak nudności, zgaga, bóle brzucha czy skurcze. Te skutki uboczne często zniechęcają do kontynuowania suplementacji, co jest problematyczne, ponieważ cynk jest Ci naprawdę potrzebny, zwłaszcza jeśli zmagasz się z chorobą tarczycy. Rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste. Jeśli doświadczasz takich problemów, stawiaj na mniejsze dawki, które zniwelują ryzyko pojawienia się nieprzyjemnych problemów trawiennych. Czujesz, że od 7 do 10 mg to niewystarczająca dawka dla Twoich obecnych potrzeb zdrowotnych. W takim razie wystarczy, że podzielisz większą dawkę na kilka mniejszych, które zażyjesz kilka razy w ciągu dnia. Pamiętaj jednak, aby robić to w co najmniej 5-godzinnych odstępach czasu.
Miej na uwadze, że przyjmowanie dużych ilości cynku wiąże się z pewną niedogodnością, a mianowicie może ono doprowadzić do niepotrzebnego spadku stężenia miedzi w Twoim organizmie. To właśnie dlatego najlepszym rozwiązaniem jest przyjęcie tylko jednej dawki cynku w ilości od 7 do maksymalnie 15 mg. W Twojej głowie na pewno pojawiło się jeszcze jedno pytanie, na które warto szczegółowo odpowiedzieć, a mianowicie kiedy przyjmować cynk. Otóż najlepiej robić to pomiędzy posiłkami. Jednak jeśli należysz do tej grupy nieszczęśliwców, którzy po jego zażyciu cierpią pokarmowe katusze, przyjmuj go z jedzeniem, co powinno zniwelować negatywne odczucia. O czym jeszcze należy pamiętać? Przede wszystkim o tym, że jeśli stosujesz jakiekolwiek leki na tarczycę, to powinieneś przyjmować cynk przynajmniej 30-60 minut przed lub po czasie ich zażycia. Nie tylko suplementacja. Na sam koniec tego odcinka czujemy się w obowiązku przypomnieć Ci o tym, że suplementacja cynku to nie jedyna opcja, aby uzupełnić jego niedobory. Ważne, abyś zadbał również o jego odpowiednią ilość w swojej diecie. Do codziennego menu warto włączyć produkty naturalnie bogate w ten minerał, takie jak ostrygi, wołowina, jagnięcina, pestki dyni, orzechy, nasiona sezamu, fasola, soczewica czy pełnoziarniste produkty zbożowe. Pamiętaj jednak, że biodostępność cynku z produktów roślinnych jest niższa niż z produktów pochodzenia zwierzęcego. Najlepszym podejściem jest połączenie zbilansowanej diety bogatej w naturalne źródła cynku z dobrze dobraną suplementacją, szczególnie w okresach zwiększonego zapotrzebowania lub gdy wyniki badań wskazują na jego niedobór. Jak widzisz, mimo że cynk to niepozorny minerał, jego rola w prawidłowym funkcjonowaniu tarczycy jest nie do przecenienia. Od produkcji hormonów, przez ich konwersję, aż po regulację układu odpornościowego, cynk działa na wielu frontach, wspierając Twój organizm w codziennej walce o zdrowie. Masz już swoje doświadczenia z suplementacją cynku? A może dopiero zamierzasz wprowadzić ten minerał do swojej codziennej rutyny? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami o zdrowiu tarczycy. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. A jeśli Ty chcesz dowiedzieć się, jak stosować olej z czarnuszki z magnezem, by znaczna część objawów choroby Hashimoto ustąpiła, to zapraszamy na naszą grupę dyskusyjną, na którą możesz zapisać się na stronie motyle.pl. Wpisz w przeglądarkę motyle.pl bądź kliknij w link w opisie.